Tu już masz to z tym nowszym Androidem. Zdecydowanie lepiej to wygląda. I teraz tak. Masz odpaloną, zimną. Sobie temperaturę normalnie chwycić. Łopatki masz. Masz kierownicę regulowaną elektrycznie. Masz tempomat. Te wszystkie pierdoły, to jest ten iDrive. Nie wiem, czy kamera to będzie pokazywać. Kurde. Co ja to widzę, ale nie wiem, jak aparat telefoniczny, czy to wyłapie. Tu ci normalnie na szybie w tym miejscu pokazuje prędkość, znaki drogowe, nawigację, wszystko. Fotele są tam pompowane z masażami, z pierdołami, ze wszystkim. Tu jest pilot do bramy. Te trzy guziki, ja go nie kodowałem. Motor masz odpalony, zimny. Mogę ci to otworzyć, nie wiem, co byś tam jeszcze potrzebował. No. I chodzi cicho, wiesz, ja go nie myłem też tu nigdzie, jest normalnie zakurzony. Tu jest co, olej. No, olej masz świeżo wymieniony. Masz wszędzie sucho. Tam masz turbinę. Jakbyście chcieli sobie na jakąś stację diagnostyczną czy coś, to mogę z wami podjechać normalnie. Nie wiem, czy to mogę ściągnąć, jak ten chodzi, mogę. O. Widzisz, tu nic nie było myte, ani nic, nie? Wszystko jest normalnie tak. Czekaj, bo mi kurwa rozmywa. O, ostrość mi rozmywa. Widzisz, nie był myty nigdy, nie? Jest tu wszystko ładnie suche, nie? Nie. Zdjąłem teraz ten jebany plastik. Dobra, teraz to założę jeszcze raz. Spokojnie. Jak na moje jest ok. Jest kurwa taka pogoda, że nie chce mi się nią po drodze jeździć, nie chcę jej upierdolić, bo jest cała czysta. Postawiłem teraz tutaj jeszcze na myjni. No też nie wiesz, nie dymi ani nic, te rury nie są jakieś też ani okopcone, ani nic takiego, nie? Na moje jest ok. Jeszcze ten plastik tu z powrotem założyć jakoś. Aha, tam są dwa takie wczepy, tam trzeba to wsunąć. W ten sposób. Później wsadzimy tu. To idzie. Dobra. Założone. No tu ci za bardzo już dalej ręki nie wsadzę, ale jak na moje jest ok. Zamknąłem? Tak lekko zamknąłem. O, widzisz, jak się zamknęła się ładnie, nawet nie trzeba tym trzaskać ani nic, kurwa. Mhm. Takie to jest normalne, to jest zimno, odpalone, para wodna. Co wchodzi na obroty normalnie. Dziwne, że kuchnię to też mi para z ryja leci, nie? No widzisz.
Teraz jest normalność w takiej pogodzie. Ile tu jest w ogóle teraz? 4 stopnie na zewnątrz, jest chuj. A i drzwi masz takie, że one się same domykają, nie? Widzisz? Sobie sam dociągnął, nie? Nie musisz nimi trzaskać ani nic, on sobie sam je domknie. I tu sobie tylko naduszasz na ten. O, zamknął, lusterka złożył, wszystko. Klucz możesz mieć w kieszeni. O. Tu jest jeszcze taka dodatkowa blokada do antyzłodziej.